Gdy człowiek uderzy się w palec, to najlepszą metodą na obniżenie bólu jest rozproszenie myśli, odwrócenie uwagi, zajęcie głowy czymś, co pozwoli zapomnieć o bólu. Jest to konstruktywne, pozytywne rozproszenie uwagi. Z drugiej strony można mieć egzamin, do którego trzeba się nauczyć, ale zamiast tego sprzątać pokój, rozpraszać myśli od tego, żeby się uczyć, zająć się czymś i mieć wymówkę. Jest to negatywne rozproszenie. Pokój będzie posprzątany, ale egzamin niezdany. Tak samo jest w twórczości. Są rozproszacze, które z pewnego punktu wydają się okej, no jak, nauka, nowy sprzęt, testowanie sprzętu, zaglądanie do poradników, poznawanie setek tysięcy kompresorów, korektorów, pobieranie wtyczek sampli, posiadanie wszystkiego. Ale czy na pewno? Przypominam sobie, jak zaczynałem tworzyć muzykę, to najważniejsze dla mnie było tworzenie, wyrażanie się, kreatywność. Ale z czasem zacząłem coraz głębiej z- zaglądać kompresory, korektory, mix, mastering. Boże, ja tego wszystkiego nie wiem. Zacząłem zgłębiać rzeczy jak poznawanie wszystkich technik ustawienia mikrofonu. Na co mi to było? Jak ja chciałem tworzyć muzykę, a nie ustawiać mikrofony. Za jednym zamachem zacząłem stawać się realizatorem. Jak nagrać pianino, mimo że przecież ja nie miałem nawet pianina i nie zamierzałem go nagrywać. Jak zrobić mix? Jak zrobić mastering? Tak naprawdę nie tworzyłem. Zapomniałem, co było dla mnie najważniejsze. Tworzenie muzyki, a nie bycie panem od wszystkiego, Zosią Samosią. Wtedy dałem sobie wmówić, że ciągle czegoś nie wiem. Nowe kursy, nowe poradniki. Mam kilka mikrofonów. Chyba teraz z trzy, bo już trochę sprzedałem. I tak naprawdę finalnie nie chce mi się przepinać żadnego. Korzystam po prostu z tego, który mam akurat podpięty już od wielu lat, Shure S M siedem B. Ja po czasie nawet bym już nie powiedział, nie pamiętam, którym mikrofonem kiedyś coś tam sobie nagrałem, bo to nie ma większego znaczenia. Tak samo jak nie ma większego znaczenia, czy ja znam sto kompresorów, sto korektorów. Nie ma to żadnego znaczenia. Zapomina się o tym, po co tak naprawdę zaczęło się tworzyć muzykę. Jeżeli tworzyć, wyrażać się kreatywnie, no to trzeba to robić, a nie zajmować się miksem, masteringiem i wszystkim. W przypadku tworzenia trzeba dokopać się do prawdy, dokopać się do siebie, do prawdziwych emocji i nie, nie, jeżeli się chce naprawdę dobrze tworzyć, nie okłamywać siebie. Sięgnąć do swoich pokładów emocji i je wyłożyć. Jest to trudne, wymaga to naprawdę rozmowy ze sobą, zaglądania w głąb, umiejętności bycia tu i teraz podczas tworzenia, otworzenia się na dźwięki, na sytuacje. Natomiast nauka nowych rzeczy, oglądanie nowych poradników, e, pobieranie syntów, tych wszystkich rzeczy e, kuszące jest, bo daje wrażenie, że się coś tworzy, ale tak naprawdę rozprasza od sedna.
Czy gitarzysta w zespole, na przykład w The Rolling Stones, musi znać się na masteringu? No nie musi, on musi grać na gitarze tak jak należy. Czy wokalista może musi pisać teksty, może śpiewać, może będzie grał na jakimś instrumencie, ale nie musi znać się na każdym z etapów i na wszystkich syntezatorach, które mogłyby istnieć na świecie. Jeżeli dla ktoś chce być inżynierem masteringu albo miksować rzeczy dla kogoś, no to tylko na tym się przede wszystkim warto skupiać. Jak tworzyć więcej i nie ulegać rozpraszaczom? Możecie się tego dowiedzieć z mojego darmowego e-booka Twórz Więcej. Link jest w opisie. Przez wiele lat pochłonąłem się tym, co nie było najważniejsze dla mnie. Zboczyłem z celu. Zapomniałem, po co ja tak naprawdę zacząłem tworzyć. Jaki jest mój cel? Aż się wstyd przyznać, że właściwie może od roku wróciłem na ten cel, że ja chcę tworzyć. I, i, i teraz naprawdę to, co było ważne. Chciałem nauczyć się śpiewać zawsze. Zamiast tego to ja się uczyłem masteringu, który mi do niczego nie jest aż tak potrzebny. I dopiero uczę się śpiewać. Jest to trudne, ale wiem, że to jest dla mnie cel. Jest to zdecydowanie trudniejsze, ale więcej radości mi sprawia śpiewanie niż robienie masteringu. Uważam, że jeżeli nudzi mnie to, to po co ja mam to robić? Jeżeli moim celem jest tworzenie muzyki, to ja powinienem tworzyć, nagrywać, komponować, wyrzucać z siebie te rzeczy, które chciałbym stworzyć. Dlatego też w dużej mierze nagrywam mniej filmów yy, ostatnio, bo uważam, że a co ja będę was rozpraszał od tworzenia i tworzył jakieś kolejne o tym samym poradniki, pokazywał, jak sto pięćdziesiąty raz ustawić kompresor. To wszystko już u mnie na kanale jest, albo w kursach, linki macie do tego wszystkiego w opisie. Wiele rzeczy jest w mojej książce, która też jest dostępna. Nie dajmy sobie wmówić, że potrzeba stu korektorów, bo finalnie się korzysta z kilku z tych najprostszych, a na koniec i tak można byłoby korzystać z kompresora, który powstał w latach siedemdziesiątych. Paradoks świata opiera się na tym, że dzisiaj wszystkiego jest za dużo. Nie mieści się to właściwie w głowach. Informacji, sprzętu, produktów, dostępnych rzeczy jest tak dużo, że rodzi to pewnego rodzaju przytłoczenie. Czyli czego ja powinienem się nauczyć? Co ja muszę wiedzieć? Jak wchodziłem kiedyś na YouTube'a, to było ciągle nowy poradnik. Jak stworzyć melodię z gitarą, jak stworzyć melodię odwróconą i tak smutną, że aż najsmutniejszą na świecie. Myślałem sobie, ja tego nie wiem, tego nie wiem, przecież ja nic nie wiem. I przytłoczało mnie to, że Miałem poczucie, że coś na pewno tracę, nie oglądając tych poradników. Takie FOMO, Fear of Missing Out, czyli strach przed tym, że coś przegapię. Przegapię jakąś technikę, dzięki której będę w stanie tworzyć hity i przebojową muzykę. Przegapię wtyczkę, która zrewolucjonizuje brzmienie i bez niej nie będę mógł dobrze brzmieć. To było takie poczucie. Oglądałem potem jakiś poradnik, który był zachęcający, że tego nie wiem, ale tam się niczego nie dowiadywałem. Ktoś po prostu ułożył melodię, ale właściwie nic nie powiedział. Dlaczego? Traciłem czas, a tak naprawdę nie tworzyłem muzyki. Pojawia się taki paradoks wyboru wtedy, gdy ma się wszystkiego dużo. Co wybrać? Co będzie dobre? Mając dużo opcji do wyboru, jest nam trudniej podjąć decyzję, jesteśmy mniej zadowoleni z podjętej decyzji i dręczy nas to, że wybrałem na przykład spośród stu mikrofonów jeden, ale tamte dziewięćdziesiąt dziewięć może było lepszych i mój wybór jest gorszy, nie mam pewności, a to jest tak jak mieć kartę dań, pięć rzeczy. Łatwiej jest wybrać niż z karty w stu. Jest pewna granica, w której wybór daje szczęście i, i jest jeszcze spoko, ale już przekracza tą pewną wartość, to coraz trudniej jest podjąć decyzję. To też powoduje, że trudniej się tworzy. Dlatego warto się na to często zamknąć i tylko na podstawach się skupić, na najważniejszych rzeczach. To wszystko u mnie na kanale jest w archiwum. Można to przeglądać, będzie zawsze dostępne. To wszystko jest w moich kursach, chociażby w Pakiet Mix, gdzie jest kompresja, korekcja, pogłos wytłumaczony, jest teoria muzyki, jest mastering, a reszta o podejściu do tworzenia jest spisana w mojej książce. Jak ktoś chce wesprzeć moją twórczość, to będę wdzięczny. Książka jest cały czas dostępna. Linki są w opisie. Dziękuję wam za oglądanie i nie zapominajcie o swoim celu. Jeżeli chcecie tworzyć, to twórzcie i nie dajcie się rozpraszaczom i temu wszystkiemu, tym tysiącom reklam. Trzymajcie się ciepło, cześć.